Cześć!
Cześć!
Zapraszamy Was dziś na mierzenie sukienek.
Tak, wybrałyśmy dosyć dużo sukienek z różnych firm i zobaczycie, co ciekawego mamy.
Zaglądnęłyśmy na Aboutyou i na Zalando.
Tak.
Także przekrój będzie dosyć spory i są to głównie takie sukienki, które możecie użyć też na różne imprezy.
Różnych wzorów, różnych długości, także zapraszamy.
A co myślisz o czarnych sukienkach na wesele?
To jest właśnie temat taki, ja powiem Ci szczerze, że ja bym może i założyła. Chociaż miałam, raz w życiu miałam swoją sukienkę y, czarną na weselu. Może się nie powinno zakładać, no nie wiem, nie wiem. A Ty zakładałaś?
Zakładałam, ale wiesz, dobrze wystylizowana, buty w kolorze, pasek i tak dalej.
Tak. Tak, tak, tak to może.
I myślę, że to się wtedy obroni, choć nie wszyscy lubią.
Ale może się udać.
Moja pierwsza propozycja to sukienka marki Pieces, wykonana z wiskozy. Kosztowała sto dziesięć złotych, wzięłam ją w rozmiarze trzydzieści sześć. Materiał ma taki wzór w kwiaty. Jest dosyć cienka, kolor jest kremowy, nie biały. Przewiązywana w pasie, rozpinane guziczki wszystkie są do samego dołu, także można ją nosić nawet jako narzutkę. Ja ją wystylizowałam tak ze szpilkami na wyjście, powiedzmy, na jakieś urodziny, na jakąś taką imprezę zupełnie niezobowiązującą. Tak się prezentuje w całości, razem ze szpilkami. Uważam, że rozmiar jest dobry, zostaje tutaj trochę materiału, żeby się tak ładnie marszczyła. Natomiast jakie mam zastrzeżenia, to jakość odszycia. Mam wrażenie, że tutaj u dołu, no tego pewnie nie zobaczycie na filmie, ale jest nierówno skrojona. Albo ten szew jakoś nierówno idzie. W każdym razie coś tutaj na dole jest nie tak, jak powinno. Teraz Vero Moda Petite, kupiona na Zalando. Kosztowała sto trzydzieści dziewięć złotych. Jest cała wykonana z poliestru, także tutaj się możemy zapocić. Widzicie
I to konkretnie można pocić.
dekolt do samej góry. O, taka grzeczniutka. Grzeczniutka. Mam wrażenie, że tej gumy jest tutaj za mało. Powinna być troszkę niżej. Tu mi gdzieś wypada talia, bo tak wygląda tak trochę, nie wiem, dziecinnie mam wrażenie, coś takiego.
Mhm, tak trochę komunijnie. Jakby te kropki.
No na komunię można założyć. <laughs> Jak wasze dziecko ma komunię. Biała w kropeczki, bo to jest biały kolor.
No i długość też taka na za kolano, spoko. Także komunia.
Taka elegancka, powiedzmy. Tylko no tutaj, to mnie tutaj dusi, słuchajcie, to nie, nie.
Grzeczna, bardzo grzeczna taka na przykład.
I od razu mi <laughs> gorąco. Można podwinąć też rękawek, no ale ze względu na to, że to jest bardzo prześwitujący materiał, to tu się coś dziwnego dzieje, to nie wygląda najlepiej. Jeszcze raz Wam pokażę kolor. O, kropeczki.
Z haleczką. Halka jest, no nie wiem, sto trzydzieści dziewięć złotych to też nie jest jakoś drogo na wyjściową sukienkę. Ale moim zdaniem dekolt jest za mały, no i guma jest też w złym miejscu. Tym razem zielona panterka. <laughs> Wiecie, że ja lubię panterki.
Panterki.
Sukienka marki Wallis, dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych kosztowała, tu nie było żadnej przeceny, wypatrzyłam ją sobie na Zalando. Co pierwsze zauważam, to ma ogromny dekolt i naprawdę jest go trudno u-, ujarzmić, trzeba by go było jakoś, nie wiem, no, przykleić ją, przyczepić.
Chyba tak, ale, ale, ale wyglądasz w niej bardzo ładnie.
<laughs>
Ta sukienka jest bardzo ładna.
Rękawki takie, no prawie że sięgające tam, gdzie powinny, można je sobie wywinąć, co, co zresztą zrobię. Ona jest kopertowa, całą ją rozpinacie i wiążecie, także jeżeli nawet weźmiecie sobie ciut za duży rozmiar, no to można sobie tam skorygować. Wykon-
Długość jest, długość jest fajna. Przy Twoim wzroście super długość.
tak, i wykonana jest z poliestru, także niestety za tę cenę jednak mogłaby być wiskoza.
Bo tu... Ale tak, jak idziesz, to tak się ładnie leje. Tak, taka jest, no.
Także no to już jest taka sukienka, w której można iść spokojnie, myślę, że na wesele, można iść na jakąś taką bardziej elegancką imprezę, bo pomimo tego, że jest to poliester, to naprawdę ładnie się układa, ten materiał nie wygląda tandetnie.
Jest elegancka, po prostu jest elegancka.
Że tak.
I ładnie skrojona, bo i z, z tyłu, i z przodu. Fajnie wygląda. Bardzo fajna. Tylko ten skład.
No właśnie. I do szpilek myślę, że bardzo ładnie. Tu Wam jeszcze pokażę materiał. Kolor w ogóle ma świetny. Ten odcień zielonego jest bardzo fajny. Tym razem welur. Ja lubię welurowe ubrania, także niech Was to nie dziwi.
Albo welury, albo kocenie.
Tak, mam świetny gust, przyznajcie sami. I tutaj sukienka firmy T F N C. Nie znam marki, kupiłam ją na Zalando. Rozmiar S i rozmiar S jest dobry na mnie, dwieście siedem złotych. Dosyć mocny dekolt.
No, ale mniejszy może niż, bo taka bardziej spięta jest niż przy tej wcześniejszej.
Mhm. Tutaj bardziej wychodzi na kamerze na czerwoną, a to jest taki buraczkowy, bordowy.
Bordowy. Trochę ze śliwki, taki
Taki szalony kolor. <laughs> Tutaj ma z boku takie coś, taką fruwajkę do ozdoby.
bardzo elegancka, wydaje mi się, że na wesele jak najbardziej. Na jakąś imprezę taką, wiecie.
Cięta ze skosa. To wygląda bardzo ładnie. A na sobie mam szpilki z naszego holu ze szpilkami, także zapraszamy Was tam. Marki Gino Rossi, jak się nie mylę.
Myślę, że układa się ładnie, wygląda bardzo elegancko, także na jakieś wieczorowe wyjście, czy też może na jakieś takie wesele w takim bardziej eleganckim lokalu.
Randka z mężem.
Tak, randka z mężem. No to dekolt się akurat dobrze sprawdzi. <laughs> Także no, to zdecydowanie nie jest sukienka, którą jakkolwiek można założyć na co dzień.
Na co dzień nie, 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 nie.
Także coś takiego. Teraz sukienka już taka typowo na jakieś wesele, imprezę. Unique dwadzieścia jeden. <laughs> Ja się śmieję.
Śmieję się, bo bombeczka.
Tak, bo dodaję dwadzieścia kilo, więc jeżeli chcecie grubiej wyglądać, to proszę bardzo. Moim zdaniem na takie szczuplutkie, drobniutkie dziewczyny, które rzeczywiście, na których objętość wygląda bardzo fajnie.
Mhm, tak, tak, zdecydowanie.
Natomiast na mnie niekoniecznie. Kosztowała sto czterdzieści cztery złote, była przeceniona z dwustu dwunastu bodajże. Rozmiar jest dobry, mam rozmiar trzydzieści sześć, ale długość jest zaskakująco krótka jak dla mnie. Osobiście nie czuję się dobrze przy takiej długości. O, coś takiego.
I te falbanki. Nie wiem. Coś tu gdzieś nie gra.
Falbanki Pantera, szaleństwo. O. Także tak wygląda. Kolejna niebieska sukienka. <laughs> Tym razem marka Daisy Street, kosztowała sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt, rozmiar S. Tutaj w brzuchu leży dobrze, ale tu przy biuście nie mogłam się dopiąć, także no trochę tak ściska.
Ciśnie, widać to takie.
Widać takie, że jest coś za, za mały rozmiar.
Słuchajcie, Monia się schyli, zaraz będzie pyk.
Tak, ale to ciągnie podszewka, bo ona ma podszewkę.
Ciągnie. Mhm.
Ona ma podszewkę, także wiel-, wielce na plus. Uważam, że też to jest taka stylizacja bardziej na jakieś wesele, na jakąś imprezę. Na co dzień zdecydowanie nie. Gorąco w niej strasznie, to wam mówię też od razu.
I ramiona takie przyszyte, że takie tworzą falbankę, nie?
Tak, tak, taka bufka delikatna powstaje. No teraz widzę, że te takie bufy wracają, wielkie rękawy.
Takie moje.
O!
Z tyłu ma dekolcik też, tylko oczywiście Moni lotki zasłaniają. O, no jest, jest dekolcik i tu metka, która normalnie <laughs> przyszywa ją w takich miejscach.
<laughs> Metka mi się leci. Ma jeszcze taki cienki paseczek, ja go sobie zawiązałam na bok. I marszczenie, jak widzicie, tutaj jest marszczenie. To można regulować, ale nie wiem, po co tą regulację zrobili, bo de facto jeżeli byście bardziej podciągnęły, no to już widać podszewkę. Więc nic z tego. Już nie mówiąc o tym, że inne rzeczy też. <laughs> Materiał jest taki, jak widzicie. Bardzo miękki i przyjemny. Materiał jest tutaj na sukience fajny, natomiast ta podszewka no, strasznie ściska.
Ładne. I stokroteczki.
Tak, jest zapinana na zamek, także tutaj już nie ma się co rozciągać.
Teraz sukienka firmy N A pauza K D, <laughs> czy jakby Naked. dwieście pięćdziesiąt cztery złote, rozmiar trzydzieści sześć, ale słuchajcie, nie dopnę się w biuście. Pokazuję ją dlatego, że jest naprawdę ładna. No była też dosyć droga. Podejrzewam, że na jakiejś przecenie można ją fajnie złapać. Tutaj będzie dopasowana ładnie i jakby się to wszystko spięło, <laughs> tak jak potrzeba, to by wyglądało dobrze. <laughs> Spójrzcie, jaki materiał ładny. Ma różne detale.
Też ma regulowane te ramionczka przez, przez te wiązanie.
Tak, ma ramionczka. Generalnie ma ramionczka, więc spoko. Falbanki.
Falbanki są w takim trójkącie, nie? Uszyte też fajnie.
Tak, uważam, że się układa bardzo ładnie. Taka dziewczęca, weselna.
Fajna, fajna.
Ma podszewkę, więc generalnie tutaj i to całkiem taką porządną. No tylko
Nie prześwituje, mimo że jest taka.
jeżeli macie rozmiar trzydzieści sześć na standardzie, to myślę, że musicie wziąć trzydzieści osiem, żeby się w ogóle tutaj dopiąć w okolicach biustu. Teraz sukienka z Missguided. To nie jest ozdoba, tylko to jest <laughs> zabezpieczenie, żebyście jej nie używały i nie odsyłały. sto sześćdziesiąt siedem złotych, mam rozmiar S. Ona ma wzór takich kwiatuszków na czarnym tle. Wygląda to ładnie, ale ma dosyć duży dekolt. Także ja tutaj trzymam fason, żeby się nie rozjeżdżała. Natomiast rozjeżdża się okrutnie. Trzeba byłoby coś z nią pomyśleć. Także myślę, że też taka na jakąś imprezę, na jakąś randkę.
Mhm.
O, może tak.
Ładna, bardzo ładna. Ramionka takie w bufce troszkę, ale fajne, fajne.
A, przy moich włosach to tak nie widać. Ale tak, tutaj są szersze ramiona. Zakładka.
Z falbanką. Zszyta.
O, patrzcie, całkowicie zszyta, więc nic tam nigdzie nie wyskoczy. Myślę, że wygląda całkiem ładnie. sto procent poliester. Jest taka cieniutka. Cieniutka. Może by się dało przeżyć ten poliester przy, przy tym, że jest cienka.
No, ale fajna.
Teraz kolejna panterka, tym razem nie zielona. Marka Pieces, cena sto pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt, rozmiar S. Były też inne motywy, nie tylko zwierzęce printy.
Ładny dekolt, bo tak wiesz, nic nie wystaje, tylko taki, nie?
I ta panterka jest taka ciemniejsza, ale uważam, że jest naprawdę ładna.
Ciemniejszy.
Jako taka jesienna sukienka można też właśnie na jakieś wyjście, myślę, że spokojnie ją wystylizować. Tutaj ma taki troczek. Możecie ją sobie poszerzyć, możecie ją sobie związać, pasek założyć. Także bardzo mi się podoba. Uważam, że jest naprawdę fajna.
Pasuje Ci. Powiem Ci, że fajnie. Jeszcze z tymi butami?
Myślę, że tak.
Super.
Myślę, że długość też fajna.
Mhm.
Bo taka akurat przed kolanko, minimalnie. Ale mam na nią kilka pomysłów, także muszę się nad nią poważnie zastanowić. <laughs> Tym razem sukienka troszeczkę skromniejsza.
Ale bardzo ładna.
<laughs> Bo jak widzieliście, to tak trochę poszalałam. Natomiast tutaj kolor zielony.
A była ona jeszcze w jakichś kolorach?
Chyba nie. Chyba nie, z czego pamiętam, to była tylko ta. Materiał, no nie ma metki, więc nie wiem jaki. Natomiast wydaje mi się, że poliester albo jakaś taka słabsza wiskoza, bo w odczuciu materiał nie jest zbyt fajny, jest dosyć szorstki. Ona jest cała w prążek, tutaj ma wiązanie i jest cięta pod skosem.
Ale mi się bardzo podoba. Powiem szczerze, że bardzo ładna.
Także taka sukienka tuba, nawet spoko.
Ale bardzo fajna. Bo i do szpilek, i ja, ja, ja po prostu zawsze widzę coś na sportowo, słuchajcie. <laughs> Więc tak, ta, z tą sukienką tak.
Wszystko można z tym zrobić, to prawda. Także kolejna rzecz do przemyśleń. Kolejna sukienka marki Aboutyou. Tam naprawdę mają tak świetny wybór, że zawsze coś dla siebie też znajdę. Tutaj mamy sukienkę na ramionczkach. Te ramionczka są regulowane. Z przodu jest falbanka. Bardzo dopasowana. Mam rozmiar trzydzieści sześć i jest tak na styk. Jak dla mnie ok, bo ja lubię takie, tak, ja lubię takie dopasowane, więc mi to nie przeszkadza.
Ale długość jest odpowiednia.
Jeżeli jednak wolicie mieć trochę więcej luzu, to musicie wziąć jednak większą. Zresztą zaraz Wam pokażę, jak wygląda z tyłu, więc można troszeczkę sobie tam wyregulować.
Mhm.
Jest długa.
Tak, czyli tutaj się poszerzymy chociaż trochę. A rozciągliwa jest?
Nie.
Nie, czyli też tak
To jest taki materiał, nic nie zrobicie z tym.
nie pokombinujemy.
Zapinana na zamek z boku, ale widziałyście tutaj z tyłu.
Tak, że troszkę się da tutaj rozszerzyć.
Tak, ale stanik też widać, więc jeżeli chcecie, no to trzeba wziąć te takie staniki albo gdzieś tutaj, gdzie w pasie się je wiąże, albo nie wiem, coś pokombinować, bo wydaje mi się, że bez stanika będzie wyglądać źle, materiał jest zbyt cienki i to może wyglądać tak sobie.
Mhm. No.
To może wyglądać tak sobie,
To bardziej elegancka taka sukienka też.
ale to już jest taka wyjściowa. Taka długość maxi, ale uważam, że wygląda fajnie.
Maxi, maxi, ale ładnie, ale wygląda nieźle.
Moja propozycja pierwsza to Willa. Sukienka kupiona na Zalando za sto czterdzieści złotych. Powiem Wam tak, wykonana w stu procentach z wiskozy, bardzo mięciutka, z gumeczką w bardzo odpowiednim miejscu, także wiecie, fajnie to wygląda. Natomiast bardzo urzekł mnie w niej tył. Już Wam go pokazuję.
Super. <laughs>
Super tył. Bardzo lubię takie tyły. I wygląda tak. Rękaw ma gumeczki, ale jest bardzo przyjemna. Powiem Wam, jest taka, no taka fajna. <laughs> Mięciutka, niezobowiązująca.
Jest niezobowiązująca.
Wydaje mi się, że na wiele okazji nam może pasować. Moja kolejna propozycja to sukienka Even and Odd <laughs> za sześćdziesiąt trzy złote. Także słuchajcie, cena świetna. Czarna sukienka. Już właśnie tak z moją rozmawiałam, że musi być jakaś bielizna wyszczuplająca czy coś, bo jest bardzo napięta, więc albo jesteśmy bardzo szczupłe, mamy wszystko, wiecie, i nic nie jemy, i nic nie pijemy.
I nic nie jemy i nie pijemy.
Natomiast jest, wiecie co, no taka czarna na, na wiele okazji można wziąć, ale no słuchajcie, zjeść to faktycznie się nie da, bo trzeba wszystko wciskać. Ale ładna, wykonana z bawełny i elastanu.
O, niezły skład.
Niezły skład, no ale, ale no wygląda tak. Dekolty ma takie kwadratowe.
A ładnie to wygląda. Myślę, że Ci pasuje.
Ładnie to wygląda. I myślę, że tak, no ale to jest rodzaj sukienki, która myślę, że właśnie jest na tyle kontrowersyjna, że nie wszystkim może pasować. Moja kolejna propozycja czarna, ale chyba już koniec moich czarnych, tylko to już jakby ostatnia z czarnych. Bardziej biurowa, firmy Anna, Anny Field, Field, czy jak się to mówi, osiemdziesiąt siedem złotych, kupiona na Zalando. Mówię, że bardziej biurowa, bo jest, słuchajcie, można zjeść, ma w swoim składzie wiskozę, nylon i elastan. osiemdziesiąt dwa przecinek siedem procent tego, tej wiskozy, także, także powiem Wam, przyjemna. Yy, ładnie się układa, bardzo wygodna, no i po prostu wydaje mi się, że każda z nas powinna w szafie mieć taką czarną gdzieś sukieneczkę, gdzie możemy ją do czegoś ubrać, bo jest i długość, i do żakietu, i jest po prostu klasyczna, także jak pracujemy w biurze, gdzieś, gdzie musimy być elegancko ubrane, to wygodna i elegancka, naprawdę super kiecka.
I tak, i, i do żakietu, do wszystkiego. Ale plus kolorowe dodatki. Myślę, że spokojnie na jakąś imprezę, czerwone buty, tak jak mierzyłaś.
Tak, tak, też, też. Tak, te czerwone buty to są po prostu czad i do tego też bym widziała. Albo jakieś jasne, tak samo, no. Ładna. Sukieneczka jak najbardziej na plusik. Moja propozycja to Dorota Perkins Petite i słuchajcie, rzeczywiście Petite. <laughs> Wykonana w dziewięćdziesięciu czterech procentach z wiskozy i sześciu czy pięciu tam procent, bo tam albo dziewięćdziesiąt pięć, albo dziewięćdziesiąt cztery, no nieważne, z elastanu i jest bardzo przyjemna. Z tyłu zapinana jest na guziczki. Natomiast moja propozycja na nią to ja bym ją nosiła do jakichś takich krótkich spodni albo shortów, bo jest, wiecie, nachylimy się i kino bambino. <laughs> Ale jest fajna, bardzo fajna, taka typu troszkę baby doll, bo jest tu odcinana i tu jest tak szerzej.
A ile ona kosztowała?
osiemdziesiąt siedem złotych, a tego nie powiedziałam.
To bardzo fajne. No ale jak macie takie piękne nogi jak Edzia, to można szaleć, słuchajcie.
No, zobaczymy.
Zielona Anna Field, dziewięćdziesiąt siedem złotych, kupiona na Zalando, jest wykonana z dziewięćdziesięciu siedmiu, już mówiłam, procentach z poliestru, natomiast ten elastan jest troszkę rozciągliwa i taka lejąca. Powiem Wam, że bardzo fajnie się układa. Długość jest odpowiednia. Dekolt, wydaje mi się, że dziewczyny, które mają takie, wiecie, piękne, piękne, duże biusty, no to super wyglądają w takich kieckach. Natomiast, yy, natomiast można coś zjeść tak samo tutaj, bo słuchajcie, nic tu nas nie będzie opinało, bo jest bardzo elastyczne. I tak się prezentuje. Ja jak nie czarny, to zielony, słuchajcie, no.
Ale na ciemno zawsze.
<laughs> Ale coś ciemnego dokładnie. Teraz taka letnia propozycja, Sista Glam. Nie wiem, czy dobrze mówię, Sista Glam, coś tak, tak, tak piszę. trzysta pięćdziesiąt dwa złote. Powiem Wam tak, wykonana w stu procentach z poliestru. I to troszkę jest takie na minus, no bo... I tu, o, wiecie co, że ten krok, o, tu będzie słaba, jak jesteśmy przyzwyczajeni do dużych kroków, to ona nas troszkę ogranicza, bo tu się nic nie naciągnie. Natomiast ta falbanka, to, że ma regulowane tutaj przy y, ramionach, jest super, bo możemy, wiecie, podciągnąć, obniżyć to i to jest fajne.
Myślę, że wygląda bardzo ładnie, choć wygląda na niewygodną właśnie w kolanach.
Wygląda fajnie. Tu, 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 jakby ona była z wiskozy albo z czegoś rozciągliwego, to ona byłaby super, naprawdę byłaby super, bo trochę elastanu może dodali. A tak to, no to ten krok trochę by mnie tu ograniczał. Chyba że ktoś takie, wiesz, petit robi. <laughs>
<laughs> Tym się tylko stoi i siedzi, także...
No albo jak się stoi i siedzi, no to to jak najbardziej można mieć.
Ale na jakieś takie party stojące właśnie w jakimś ogrodzie, gdzie się za dużo nie tańczy, to myślę, że tak.
Też, też, jak najbardziej. Błękitny, ładny kolorek ma, taki przyjemny. Słuchajcie, dla odmiany coś jasnego. River, River Island Petit. I okazuje się, że petit to nie jest jakiś tam przydomek konkretny, tylko, tylko po prostu to jest faktycznie petit. E, krótkie, przy metr siedemdziesiąt cztery wydaje mi się, że to wszystko fajnie robi, ale jako, mm, jako taka tuniczka troszkę, gdzie tam te shorty musimy mieć założone, bo, bo to jest strasznie krótkie. No dla mnie, no chyba, że tak lubimy, no ale ja nie, bo wyjdziesz, podwieje, no i nie, masakra. Natomiast e, sukienka bardzo fajna, wykonana według mnie z e, poliestru, aczkolwiek tam się nic nie doszukałam na metce. E, około dziewięćdziesiąt siedem złotych kupiona na Zalando. E, związanym tym. Jest, ogólnie jest bardzo luźna i przyjemna. Ma rękawy rozszerzone i takie plisowane. Natomiast dla niższej dziewczyny myślę, myślę, że tak około metr sześćdziesiąt to, to by to super wyglądało jako sukienka. Na mnie i jako tunika.
Chociaż na tobie wygląda świetnie, tak dziewczęco, dobrze ci w takich krojach.
No a dziewczęco, tak, tylko ta długość, no <laughs> słuchajcie, ta długość to jest po prostu Tylko shorty, no.
Ale myślę, że na jakieś wesele, na jakąś taką letnią imprezę.
Tak. No, letnią imprezę jak najbardziej.
Groszki super.
Groszki. Wzięło nas na groszki, błękity, czernie, zielenie, no. Ale to dużo tego widziałam, więc, więc też tego dużo mamy.
Po prostu modnie.
Moja propozycja to teraz Pull and Bear, cena około stu złotych, w rozmiarze M trzydzieści osiem. Ale to wiecie, mnie już chyba znacie, że tak zawsze zamawiam M-ki, M-ki i T trzydzieści osiem. Natomiast yy, wykonana z wiskozy i z elastanu. Bardzo przyjemna, bardzo taka, wiecie, no naprawdę letnia, super, fajna długość, nie żadne petit, <laughs> ale taka przed kolano, zakładana, rozciągliwa, no po prostu, no po prostu taka, taka na upalne dni, super, naprawdę super sukieneczka.
Można też właśnie na jakąś okazję ją się spokojnie założyć.
Można, można, można i do trampek, słuchajcie, i do różnych rzeczy, bo, bo jest taka bardzo dziewczęca i taka przyjemna do ciała, naprawdę. Przyjemna, cienka, fajna. Fajnie się układa. Wydaje mi się, że jak najbardziej na plus. I kolor też taki fajny.
To nie jest czerwony, taki bardziej albo koral, coś takiego.
Taki pomarańczowy, czy jakiś taki, taki, ale ta falbanka, wydaje mi się, że fajnie.
To nie jest czerwień.
Mam na sobie teraz sukienkę Mango w rozmiarze S w cenie siedemdziesiąt dwa złote, tam było sześćdziesiąt dziewięć złotych.
Tak, tak, tak.
Powiem Wam szczerze, że sukienka jest super. Wykona, co prawda jest wykonana z poliestru i z, i z elastanu, natomiast ten poliester poliestrowi nierówny, on jest, tu jest do, przez ten elastan jest to dosyć rozciągliwe. Jak ją zamawiałam, to mówię, te bufki może nie będą, ale powiem Wam super. Według mnie sukienka super, jest mocno przed kolano, wiązana, wiązana, ale jest zszyta dosyć głęboko tutaj. Także sukienka super. Powiem szczerze, że ta mi się bardzo podoba.
Wyglądasz w niej świetnie, a w dodatku jest naprawdę niedroga.
Nie droga, jak na Mango to wydaje mi się super.
I tak nie poszerza ramion.
Nie, nie, mimo że dosyć mam szerokie, a tutaj jeszcze to, to tak fajnie. Proporcjonalnie wydaje mi się. Teraz mam na sobie sukienkę z strony i Aboutyou i firmy Aboutyou, bo strona ma też swoją markę, ma dosyć duży wybór i powiem Wam, że, że dosyć ciekawy. Natomiast ja wzięłam tutaj rozmiar S za sto siedemdziesiąt cztery złote, sukieneczka wykonana z bawełny i z elastanu, ma dodatkowo paseczek, ma świetny dekolt, ma przepięknie wykończony dekolt, taki, wiecie, falowany. I z tyłu też.
Myślę, że świetnie w niej wyglądasz. W ogóle ten kolor mi się wydaje, że pasuje.
Tak. Ten kolor jest bardzo przyjemny, powiem Wam, jest bardzo przyjemna, jest, wydaje mi się, taka bardzo elegancka, ale też się człowiek dobrze czuje, bo szczerze powiem Wam, że zwracam na to uwagę, żeby jednak sukienka była taka, że mogę ją w różne, na różne okazje założyć. I ta wydaje mi się, że taka jest.
Teraz mam na sobie, nie gumę, <laughs> dżinę trikot, e, e, rozmiar S, e, za około sto osiemdziesiąt złotych, wykonana z bawełny, takiej wiecie, szeleszczącej bawełny, z falbanką. No może nie jest najgorsza, bardzo imprezowa ta falbanka.
Taka bardzo imprezowa.
Co ja nie lubię z bawełną jest to, że jak macie taki sto procent bawełny, to ona tak nie szeleści.
Taka jest sztywna.
Tak sztywna jest taka po prostu. No natomiast sukienka prezentuje się tak, w błękitnym kolorze. Ale dół, dół jest fajny, falbana tak, jak najbardziej.
Ten dół mi się podoba. Ta falbana wygląda fajnie.
Powiem szczerze, że mimo tej gum-, gumy tutaj to nie obciska i kroki też zrobimy większe. Także to też nie jest tak, że nas to obci-, opina na tyle, że tam nic nie zrobimy. Wydaje mi się, że
Tylko ta góra mogłaby być yy...
no to już coś tu, nie?
za dużo tego.
Za dużo tak jakoś, nie? Tak. No sama ocencie.
Ale kolor twarzowy też.
Kolor twarzowy, no fajna, tyle, że z tą górą tu coś bym może, już nic nie założymy na to, no bo też tak jakoś.
No nie.
Moja druga sukienka z Aboutyou na ramionach z bardzo podobnym dekolcikiem jak ta zielona. Powiem Wam w rozmiarze S, w cenie myślę, że też około stu ponad złotych, bo one tak sprawdzimy.
Czekajcie, sprawdzę, sprawdzę. <laughs> Tu Edzia ma rozpiskę.
Mamy tu swoje rozpiski, bo wiecie. Powiem Wam, że sto siedemdziesiąt siedem złotych.
sto siedemdziesiąt siedem.
Natomiast powiem szczerze, że jest bardzo fajna. Wykonana też z bawełny i elastanu i jest y, taka dziewczęca. Powiem Wam, że też można ją na różne, różne okazje i jest miła, naprawdę fajna. I, i mi też, powiem szczerze, że bardzo fajna.
Bardzo mi się podoba. Dekolt z tyłu ma taki sam jak z przodu.
Taki sam, tak. Taki
Ale nie widać stanika, także jest y, fajnie wycięta.
fajna wycięta, ma taki tutaj paseczek. No, bardzo ładna. Aboutyou to po prostu mnie teraz zaskoczy.
Dużo mają fajnych rzeczy, takich swoich.
Dużo, dużo. Mhm. Także super, sukienka bardzo fajna.
Przymierzyłyśmy już wszystkie sukienki. Nie pamiętam nawet, ile ich było.
Trochę było.
Na pewno dwadzieścia <laughs> około.
Jak nie ponad nawet.
Tak.
Chyba lubimy tą cyfrę.
Dajcie znać, jak Wam się podobały nasze wybory, co myślicie o takich sukienkach.
Być może macie którąś z tych sukienek.
Tak, i nosicie i się Wam fajnie sprawdza, albo w ogóle się nie sprawdza. I dajcie znać też, na jakie okazje, jakie wybieracie sukienki. Czy wybieracie takie bardziej strojne, powiedzmy jednorazowe, imprezowe, czy macie takie uniwersalne i fajnie je po prostu stylizujecie w zależności od okazji.
Ciekawe jesteśmy waszych, waszych pomysłów, także dawajcie nam znać.
Tak. I zapraszamy Was na nasze kolejne odcinki w każdy wtorek.
Wtorek, piątek, osiemnasta.
Tak. Subskrybujcie, żeby być zawsze na bieżąco.
Dokładnie. Na razie. Trzymajcie się, cześć.
Pa!